Hej, witajcie w kolejnym odcinku serii trzy moe i dzisiaj dosyć zapomniany czołg, ale czemu właściwie nazywam go zapomnianym, to już opowie bohater, a mianowicie przyjdź pan Proteza z klanu Nomi, a obecnie z klanu Jolo, ile dobrze kojarzę. Cześć.
Witam wszystkich.
Mm, na początku moje standardowe pytanie, e, czyli jedziesz czterysta trzydzieści U, rzuciło ci murowankę bez artylerii i, i co, co sobie pomyślałeś w tym momencie?
Hmm, pomyślałem sobie, w tym momencie miałem dziewięćdziesiąt cztery i coś i ten czołg był bardzo dla mnie oporny. I pomyślałem sobie, że to jest idealna bitwa do tego, żeby w końcu skończyć przygodę z tym bardzo jakże e, tutaj szanowanym i lubianym medem rosyjskim. I pomyślałem sobie, że no, może mi się uda, może nie. Zobaczymy, tak? Standard chciałem zagrać po prostu swoje.
Mm, Okej, co i jak o, o tym pojeździe to za momencik. Jeszcze drugie standardowe pytanko, yy, czyli przyjdź pan. Wiadomo, że proteza, no od, od, od protez i myślę, że to Mikołaj, kto śledzi serię, ten, ten wie, już wyjaśniał, czy tam Pipczos, już nawet nie wiem. Mm, natomiast czemu przyjdź pan?
No, nie było pomysłu na nick za bardzo, a miało być coś śmiesznego i nie, nie wiem, czy każdy wie, znaczy no, mało kto wie w sumie tak naprawdę, że mój nick na początku nazywał był Przyjdź Pan Jutro i, i generalnie e, powiedzmy na przestrzeni czasu zmieniłem na Przyjdź Pan po prostu, bo był za długi. E, a Przyjdź Pan Jutro wzięło się e, z mema tak naprawdę, bo gdzieś tam w internecie krążył mem z takim kretem, gdzie e, krecik się wynurza z takiej norki i mówi, że nie mam czasu, zarobiony jestem, przyjdź pan jutro. I no i tak stwierdziłem, że przyjdź pan jutro w sumie śmiesznie brzmi i, i tak zaczęła się przygoda.
Okej, to, to, to rzeczywiście długa zmiana, <laughs> duża zmiana. Mm, no dobra, generalnie na, na początku powiedziałem, że zapomniany czołg, nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, czy nie, ale był taki moment, kiedy był uważany za O P, no był w mecie po prostu, sam nie ukrywam, gdzieś to wyekspiłem, grałem nim całkiem sporo, no obecnie od dłuższego czasu kurzy się u mnie w garażu i no naprawdę nie pamiętam, kiedy os- ostatni raz nim grałem. Mm, nie wiem, jakbyś mógł powiedzieć, czy, czy się w ogóle zgadzasz z tym, że jest zapomniany i, i, i co, co to spowodowało? Czym to jest spowodowane? Jak, jak ci się wydaje?
Jak najbardziej ten czołg, e, nie pamiętam, był okres, gdzie po prostu wprowadzali go jako dodatkowy czołg w linii, tak, e, dodatkowego meda rosyjskiego na dziesiątce. I w, ten, w tamtym czasie, gdy on wychodził, on był naprawdę mocny, tak naprawdę najlepszy e, z wszystkich medów rosyjskich, strzewkowych. E, no i jakby mega przyjemnie się nim grało, miał fajną alfę jak na meda, dobry D P M jak na meda, a co najważniejsze, dużo odbijał, to wieżę tak naprawdę się nie dało przebić z golda nawet, tam włazy to nie były weak spotem. No ale po pewnym czasie mm, W G postanowiło się do niego przyjrzeć, e, niemu przyjrzeć i stwierdzili, że go ponerfią i tak naprawdę gun handling teraz tego działa w ogóle nawet nie przypomina tego, jakie było kiedyś. Pancerz na wieży jest zdecydowanie gorszy, teraz przebicie z golda, jak dobrze się trafi i dobrze celuje, to nie jest problem.
I tak naprawdę z bycia O P przeszedł do takiej mocnej średniawki na tle innych medów.
Mhm, no i właśnie jakbyś mógł wymienić jakieś plusy, minusy tego pojazdu. Jakie są obecnie?
No, w takim matchmakingu jak rzuci teraz na ósemki na przykład, no to tym pancerzem naprawdę idzie sporo pograć, mimo tego, że dostał nerfy. Eee, trzysta trzydzieści penetracji na hicie jest mega fajną wartością, ale to jest akurat standard dla rosyjskich medów, czy nawet H T K dziesiątego tieru. Eee, mobilność jest całkiem przyjemna. Eee, ten pancerz nawet na górnej płycie, jak delikatnie się sajdujemy i tak dalej, jest w stanie przyjąć za zero gąski. No ale to nie jest taki jakby, powiedzmy, e, zaleta, którą e, należy się kierować, bo no, potrafi jakieś losowe pestki łapać i to nie jest takie pewne, że odbije się. E, no i w sumie zalet, no jeszcze ta alfa jak na meda, można się tradować z takimi sto czterdziestkami czy innymi czołgami, co mają trzysta dwadzieścia na plus, tak?
Mhm, no a z, z wad to no przede wszystkim depresja, nie?
No, depresja tu praktycznie nie istnieje. Nie jestem pewien tego, ale wydaje mi się, że na bok jest chyba stopień więcej niż do przodu, ale nie dam sobie ręki uciąć. Eee, pociski są też mega dużą dla mnie wadą, przynajmniej dla mnie, nie wiem, jak e, no dziewięćset czterdzieści bodajże prędkości pocisku jest na, na A P K u, dziewięćset dwadzieścia na hicie, co jest strasznie niską wartością.
Tak. Dokładnie.
Eee, no i no to sprawia, że bardzo ciężko się gra na trochę dłuższy dystans tym czołgiem, szczególnie że hity są na goldzie, co sprawia, że nie da się strzelać przez żadne murki. No bardzo ciężko jest snajpić tym czołgiem. Celność jest też bardzo słaba, co no, no tak jak mówię, wszystkie te czynniki sprawiają, że ten czołg się nie nadaje, no do bliskiej gry jest stworzony.
Mhm, no i właśnie a propos gry to... Yy, no myślę, że o styl gry właśnie powiedziałeś, że do, do bliskiej gry raczej nie do snajpienia. E, tu w sumie fajnie pokazałeś, że tam agresywnie gdzieś oflankować, w odpowiednim momencie wyjechać. Mm, a ile trzeba robić mniej więcej w obecnej, obecnej chwili na to, żeby ta małe rosła? Jakie są wymagania?
Pamiętam, że swego czasu na innym koncie, jak ten czołg był w łaskach, to było to powiedzmy cztery tysiące dziewięćset, koło pięć tysięcy nawet wymagania, a w tej chwili przy obecnym matchmakingu, przy tym jak ten czołg wygląda, to jest cztery tysiące dwieście albo cztery tysiące trzysta, więc znacznie w dół to wszystko poszło, no ale no, jest to spowodowane tym nerfem, tak? I tym, że ten czołg już jest trochę jakby przez wszystkich takich początkujących graczy też już, no jak ktoś zaczyna grę i potrzebuje meda, to się mówi mu czterysta trzydzieści U, tak? To jest najbardziej takie uniwersalne.
Mhm.
Najwięcej błędów wybacza.
No właśnie w tym momencie masz już ponad tam sześć tysięcy y, łączonego. Powiedziałeś, że miałeś tam dziewięćdziesiąt cztery coś. Już myślałeś, że to, to raczej wpadło, czy jeszcze tak miałeś, no jeszcze chociaż ten jeden strzał, żeby zrobić?
No, zastanawiałem się. Mm, Nie byłem do tego do końca powiedzmy pewny, ale myślałem sobie, że może gdzieś wpadł jakiś losowy spot na blindzie, może gdzieś jakiś blind shot wpadł, no ale nie byłem tego pewny. Po bitwie się okazało, że wpadło i było równe dziewięćdziesiąt pięć zero zero i
O, to nice. To nice. Także przechodząc do screenów, oczywiście jest trzy moe. E, dodatkowo jest specja-, spe-, specjalista wsparcie i high caliber. Mm, pięć tysięcy prawie osiemset uszkodzeń, dziewięć, dziewięćset trzydzieści pięć bazowego expa, dwa fragi. E, no i w sumie to tyle z tych ciekawych, e, cie-, ciekawych, e, rzeczy. Mm, no słuchaj, ja oczywiście gratuluję, e, wbicia trzy moe. Dziękuję, że, że zechciałeś ze mną nagrać. E, I czy chciałbyś kogoś pozdrowić na koniec standardowo? Bo myślę, że nie wiem, coś chciałbyś jeszcze dodać a propos tego, a propos tego czołgu, czy, czy, czy raczej już wyczerpaliśmy temat, tak w, w skrócie mówiąc?
no, no nie polecam go ogólnie.
<laughs> Okej. Czyli podsumowanie dzisiejszego odcinka, nie polecam go, na miniaturkę będzie. E, czy, czy chciałbyś kogoś pozdrowić?
No oczywiście pozdrawiam wszystkie proteziaki robaki e, tutaj ode mnie. E, I całe polskie community tutaj w tej giereczce jakby tutaj pięknej, no bo trzeba się jednoczyć i wszystkich trzeba kochać.
<laughs> Okej. Dzięki, jeszcze raz gratuluję. E, no i do usłyszenia.
W moim ogródeczku rośnie różyczka, napój mi Maniusiu mego konicka. Nie chcę, nie napoję, bo się kunia boję, bo się kunia boję, bo mnie chce młoda. Na, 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 na.